Hej ludziska, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Graba, a to jest kolejny odcinek z gry E A Sports U F C, w którym gramy postacią bonusa B G C. Te pierwsze walki, które mieliśmy za sobą, może nie były najlepsze, e, przegraliśmy je, ale walczyliśmy jak mogliśmy. Teraz już jest troszeczkę lepiej, wydaje mi się, coraz lepiej nam idzie. E, awansowaliśmy też już do U F C, także walczymy już tutaj na, na galach U F C. I teraz walka z panem o nazwisku Martin. E, mam nadzieję, że nam się uda, mam nadzieję, że pokażemy coś ciekawego. Myślę, że zawalczymy sobie ze dwie walki. Jakaś tam buła, łokieć, kołowrotek pójdzie. Mm, i myślę, że wszyscy będą zadowoleni. Przypuszczam, że trzy odcinki takie pewnie będą z bonusem. Potem pewnie będziemy zmieniali postać na jakąś inną, którą oczywiście gdzieś tam będziecie wskazywali w komentarzach. No dobra. Zobaczmy, zobaczmy, co tutaj będzie się działo. Mamy chyba jedną przegraną walkę tak naprawdę w U F C. Może dwie, nie jestem pewien, zaraz zresztą zobaczymy.
Coming up next, it's a heavyweight collision between Juggernaut and Big Daddy.
Big Daddy. Jedziemy, jedziemy.
Ladies and gentlemen, this fight is three rounds in the U F C Heavyweight Division. Introducing first, fighting out of the blue corner, a mixed martial artist holding a professional record of four wins, one loss.
Ten odcinek nagrywam na live'ie i już widzę, że się ze mnie śmieją, jak to nagrywam na YouTubie, ale to nic. E, cztery jeden mamy, czyli całkiem nie najgorzej.
He stands six feet two inches tall, weighing in at two hundred fifty pounds.
cztery wygrane, jedna przegrana.
Fighting out of Warsaw, Poland, Big Daddy.
Bardzo ładnie.
And now, introducing his opponent, fighting out of the red corner.
Jedziemy, jedziemy.
This man is a boxer, holding a professional record of ten wins, four losses.
Mam boksera dziesięć cztery.
He stands six feet six inches tall, weighing in at two hundred forty pounds.
Trzeba uważać, trzeba uważać. Chociaż chyba, chyba wolę bardziej z bokserami się, się bić niż z postaciami, które walczą w parterze.
Fighting out of Manchester, England, Juggernaut.
No ale zobaczymy. To trzeba uważać, bo mimo że to jest bokser, to tak naprawdę też może być dobry w parterze, więc to, to wcale nie jest jakoś tam, e, jakieś
The action begins. Referee in charge, Eve Levine.
Eve Levine, our referee for this heavyweight fight, here tonight inside Madison Square Garden in New York City.
zabezpieczenie czy coś. No dobra. Myślę, że zaczniemy od kołowrotka. Kołowrotek zawsze spoko. Och, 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 nie poszło. Dobra, buła, łokieć, kołowrotek.
Fight scheduled for three five-minute rounds.
Ale nie weszło. Trochę.
Black trunks for Big Daddy.
Jeszcze raz. Buła, łokieć, kołowrotek.
Red trunks for Juggernaut.
Teraz lepiej. Jeszcze raz.
Big Daddy's opponent has the reach advantage tonight.
Buła, łokieć, kołowrotek.
What will he need to do, Joe, to get inside and be effective?
O, co to było?
He's gotta utilize timing and footwork.
Buła, łokieć.
He's gotta figure out what the distance is where his opponent can hit him, and he's gotta figure out the right time to move inside that distance.
Ach, ach, ach. Ale te bułki lecą. Dobrze jest, dobrze jest. Kołowrotek. Tak jest.
He connects with the straight, and he is punishing his opponent.
Buła, łokieć, kołowrotek. Buła, łokieć, kołowrotek. Nie ma.
And he's able to counter with a huge left.
To może tutaj na klatę kołowrotek.
Au.
Kick.
O, nie, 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 dobrze! Buła, łokieć, kołowrotek, piękny.
He's looking for a right hand.
Buła, <laughs> tak jest! Buła, łokieć,
Huge elbow to the head.
Oh, he hurt him with that elbow.
kołowrotek.
Both men going for the knockout.
Buła, łokieć, kołowrotek. To jest najlepsza taktyka, jeszcze raz. Buła, nie weszła.
Big shots.
Buła, łokieć, kołowrotek.
Mixing things up nicely.
Trochę słabo dostaję teraz.
Hard straight punch.
Dobra, trzeba uważać.
Oh, spinning heel kick. Oh, he got tagged there.
Nice combo by Juggernaut.
Kurde, ale też trochę dostałem. Ale jest dobrze, jeszcze raz. Buła, łokieć, kołowrotek.
He just blocked a very heavy elbow.
Łokieć, łokieć.
He scores with the side kick.
O, przepraszam, tak gram troszeczkę teraz schematycznie może.
Huge right, nice counter.
Oh, what a combination.
No ale kurde.
Nasty elbow lands to the head.
Big elbow. Big right hand.
Luj ogłuszacz.
He pulls the legs out. He's got him down.
Nicely done.
O, fuck. Dobrze.
He escapes and he gets back up.
They are exchanging here, Mike.
Ojej.
Nice right by Big Daddy.
Dawaj, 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 dawaj.
Oh, what an exchange.
O, fuck, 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 fuck.
Oh, big kick to the head.
O, uciekać, uciekać. O, boksuję trochę mocno.
Head kick. Nicely done.
Nie jest dobrze, nie jest dobrze.
Tagged him.
Dobrze, ale luj ogłuszacz.
Oh, good combination. Oh, he's tagged again. Oh, big head kick.
There's the kick again, Joe.
Kurde, no trzeba uważać.
Oh, he rocked him with that right hand.
Huge right hand.
Oj, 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 trochę dostaję.
Oh, head kick. Oh, nice body kick.
Wow.
Fuck. Kurde, dobra, te, teraz trzeba troszeczkę spokojniej.
twenty seconds left in the round. Joe, he's really taken some damage. His face is a mess. Nice punch by Juggernaut.
Good combo.
And that'll be the end of round number one.
Kurde, no nie wiem, nie wiem. Dostałem trochę.
Joe, both fighters seem determined to keep this fight standing.
Dostałem trochę. Tak, ktoś pukał, to pewnie Jehowi z kalendarzykami czy coś.
And the crowd here seems to appreciate a good striking match, Mike.
<laughs> O kurde. Masakra, kurde, ale dostałem trochę. To, to nie jest, to nie jest dobre.
Let's take a look at some of the highlights from that round. And here's a nice punch that lands clean.
To nie jest dobre. Kurde.
And here's another punch that sneaks through.
No musimy, musimy uważać tutaj. Na początku była łokieć kołowrotek naprawdę nieźle działały, ale teraz już troszeczkę było gorzej.
Incredible striking on display in that round.
Round two. Juggernaut's really worked on his striking, Joe, and it was showcased in that Last round.
Luj ogłuszacz.
That was a great round for him. Really, really technical striking. Very good accuracy as well.
These guys are going toe-to-toe. Big connection.
Man, that was a perfect counterpunch.
Teeing off. Hit him
Kurde, on mi,
Oh, he did that hook.
hard damage with that hook.
on mi ładną serię sprzedaje. Dobrze, dobrze, luj ogłuszacz łokcio.
Huge elbow lands it.
<gasps> Fuck!
Nice hook. He connects with the left.
Tak jest!
Oh! That hurt him. It's over. And it is over!
<laughs> Ale łokieć ogłuszacz, pięknie.
Big Daddy wins by knockout.
<laughs> Dobre to było. Pięknie.
Perfectly placed elbow got him the victory.
Piękny łokieć i wszystko.
Time now for our fight replay.
Let's take one more look at that spinning elbow.
Proszę, co się dzieje?
Look at the torque in that technique, and as soon as it lands, the lights go out.
Łokieć, luj ogłuszacz.
Let's see it from a different look.
No ależ pięknie, idealny, idealny po prostu.
Massive power in this spinning elbow, and as soon as it lands, the knockout comes.
Idealny. Z całej epy. <laughs> Jak taki... Aż paraliżu dostał, kurde, jakiegoś.
Here's Bruce Buffer with the official decision.
Pięknie.
Ladies and gentlemen, referee E.
Ale poszło.
Leving has called a stop to this contest at one minute, four seconds of round number two. Declaring the winner by knockout, Big Daddy.
Big Daddy, winner by knockout.
Pięknie, bardzo ładnie. Super. Brawo. Łokieć, luj, silny w chuj. Brawo. No kolejna walka w U F C wygrana, super. Także, także bardzo, bardzo ładnie. Dobra, wracamy do siłowni. Szybki trening i lecimy zaraz z następną walką. Wiecie co, może nie będę wam tego treningu pokazywał, także ludziska, za chwilę wracamy, ja tutaj to ładnie wytnę i za chwilę ruszamy z kolejną walką. Okej, ludziska, jesteśmy z powrotem i gramy teraz z kolesiem o nazwie Inoue. Inoue, nie wiem jak on tam się dokładnie nazywa. Jesteśmy po treningu, także zobaczymy, jak ta walka będzie tutaj wyglądała. Oczywiście damy z siebie wszystko. No i statystyki pięć jeden, bardzo ładnie. Bardzo ładnie to wszystko wygląda. Zobaczymy, jak będzie przebiegała ta walka. Strasznie długie są te loadingi, one, one jakoś tak dość długo trwają. O, już nie było tak strasznie.
Coming up next, it's a heavyweight collision between Big and Big Daddy.
Hideki, no.
Okej.
Ladies and gentlemen, this fight is three rounds in the U F C Heavyweight Division.
Trzeba wygrać.
Introducing first, fighting out of the blue corner, a mixed martial artist holding a professional record of five wins, one loss, standing six feet two inches tall, weighing in at two hundred fifty pounds. Fighting out of Warsaw, Poland, Big Daddy.
Big Daddy.
And now, introducing his opponent, fighting out of the red corner. This man is a karate fighter, holding a professional record of fifteen wins, four losses.
Karate, o kurde. Trzeba mu luja ogłuszacza sprzedać i będzie po ptokach.
He stands six feet tall, weighing in at two hundred fifty-two pounds. Big! And when the action begins, our referee in charge of the octagon, Eve Lavigne.
Jedziemy, jedziemy.
Eve Levine, our referee for this heavyweight bout, here tonight at Toyota Center in Houston, Texas.
Lecimy, lecimy. Zaczniemy standardowym kombem. O kurde.
Fight scheduled for three five-minute rounds.
Buła, łokieć, kołowrotek. Dobra, już koleś jest mięciutki.
The one two by Big.
Tagged him.
Buła,
Big elbow.
He lands a huge elbow to the head.
łokieć, kołowrotek nie trafił. Dobra, to nic.
That right hook just missed.
Oh! What an exchange! Hard straight punch. Misses the takedown.
Wow, nice.
Tags him.
Nice combination. Ah, oh, he hurt him with that elbow.
Oh, man, that is rough.
Te łokcie są straszne.
Big straight punch.
Wow! On zaraz się złoży, kurde, to jakiś, jakiś słaby zawodnik.
Nice leg kick right there, though.
Co mi tutaj dajecie, jakieś takie
I'll tell you that.
And there he goes.
popierdółki? Wow, ładne uniki. O! <laughs> Kołowrotek!
Big Daddy wins by knockout.
Wow!
Joe, here's the finish on our fight replay.
No piękniej być nie mogło.
Let's take another look at the huge wheel kick that ends this fight.
Ale kołowrotek!
Massive amount of torque and perfectly placed technique.
Ale bonus to jest mistrz, no nie no. <laughs>
Watch this again here.
Do widzenia, miły panie.
Boom! And he's out.
Wow. <laughs> Lepiej być nie mogło. Niesamowite, no kołowrotek śmierci jest po prostu.
Bruce Buffer has the official decision.
Ladies and gentlemen, referee Eve Levine has called a stop to the contest at one minute, twenty seconds of the very first round.
Ja przypominam, że to jest najtrudniejszy poziom trudności. A tutaj kurde, kołowrotki, bułki i łokcie latają jak szalone.
Declaring the winner by knockout, Big
Big Daddy wins by knockout.
Pięknie, ale poszło. Niesamowite. No na kołowrotka nie ma, nie, nie ma kozaka.
Obrotowy luj knockout w chuj. <laughs> Nie no, epicko, naprawdę świetnie. E, także tak jak widzicie, no te walki już wyglądają o wiele lepiej, naprawdę jest już moc i bonusa trzeba się obawiać e, na arenie U F C. Także co, ludziska, myślę, że będziemy ten odcinek kończyć. Przypuszczam, że jeszcze jeden, ewentualnie dwa, tudzież parę <laughs> jeszcze odcinków z bonusem B G C e, nagramy tutaj w grze E A Sports U F C. Ale zachęcam was, żebyście już teraz pisali w komentarzach, jaką postać chcielibyście zobaczyć w następnych epizodach tej serii. Dobrze, żeby to była postać jednak prawdziwa, a swoje typy wypisujcie w komentarzach pod filmem. Dzięki wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Oczywiście lajkujcie Facebooki, YouTube, Twitche i wszystkie takie. I dajcie znać ogólnie, jak wam się odcinek podobał. A tymczasem widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, hej!